Jeszcze taki temat, a propos tych świąt, tego tematu, co zrobiłem. Temat wahadła życia, czyli na język współczesny wychodzenie ze strefy komfortu. No, to z mojego doświadczenia powiem. Na przykład jak mam rano wolne i nie chce mi się nic robić, tak pozornie to działa, podświadomość, nie? To ja na przykład mogę włączyć komputer, no i będzie fajnie 2 godzinki i potem organizm się przymuli i będę miał... Stąd się biorą właśnie depresje, że człowiek po prostu idzie z rana, kawka, papierosek, komputer, wygodne usiedzenie i to tak wydaje się, że to jest super życie, ale to naprawdę wykańcza organizm. I co ja robię z rana? Jak ja rano wstaję, czasami nawet nic nie jem, bo ja jem tylko wtedy, kiedy jestem głodny, a nie jakieś kurde śniadanie na czas tak dalej. To jeżeli ja wstaję rano i idę na przykład tu, widzicie ten las, nie? Taki iglasty, bardzo zdrowo być w takich lasach. I w takim lesie sobie siedzę, czasami parę godzin, praktycznie sam, ludzie mogą z tego korzystać, a to jest prozdrowotne, nikt z tego nie korzysta. I po paru godzinach takiego lasu, jak mam wolne, czy to święta, nieważne, codziennie prawie chodzę do takiego lasu, to potem mam wyższe stany odpalone, bo przegiąłem wahadło w nieprzyjemność, biegałem sobie po lesie, pod górki wchodziłem i potem mi to wahadło ściąga w taką przyjemność, nie? Że siedzę sobie na fotelu jak król i mówię, ale fajnie się teraz siedzi po wysiłku, muzykę sobie włączę i jest kurde tak fajnie i tak dalej. No co bym nie zrobił, to się lepiej człowiek czuje, ale tak z rana dasz przyjemność to wahadło, to potem ci daje to w nieprzyjemność, że już siedzisz, tak brzuch już, no już organizm sam ci mówi, że chce się poruszać, coś porobić. Człowiek taki zamulony jest, a jeśli chodzi o jak to się nazywa, te wahadło, to ja to codziennie korzystam z tej wiedzy. No współcześnie mówią ludzie wychodzenie z strefy komfortu. Ale ja wolę słowo wahadło, bo to jest bardziej logiczne i to wziąłem od takiego w internecie, kilkadziesiąt kanałów mu zbanowali, takiego Sanjay. I ten Sanjaya, taki z niego się śmieją, że tam on w płaskiej ziemi mówi coś, takie rzeczy, ale ja mam otwarty umysł, posłuchałem jego wiedzy tam o logosie, o tych prawach życia, to to jest naprawdę logiczne i mądre, nie? I jakby tak posłuchałem tego wahadła, to tak fajnie to pokazywał Sanjaya, także tu dajesz wahadło nieprzyjemność, inteligentnie w nieprzyjemność, czyli na przykład biegasz, pod górkę męczysz się, organizm walczy, bo jest walka wtedy, element walki i wtedy organizm z automatu po tej walce daje ci przyjemność, czyli samo siedzenie na dupie, jedzenie Jedzenia, co tam lubisz, daje ci większą przyjemność niż gościu, co siedzi na superkomputerze 4K, 50 cali, Intel Core i9, GTX jakieś tam 470, gra sobie w najnowszą grę, ale on jest zmulony, nosi już okulary, już jest taki zmęczony, rozwalony, bo on cały dzień wywala sobie przyjemność. Kupił sobie komputer i cały dzień wywala przyjemność. A całą sztuką, takim prawem życia, to jest prawo życia, naturalne, to działa. To nie jest jakaś wiedza, to nie jest religia w ogóle. Że wypychasz wahadło życia w tą nieprzyjemność, ale żeby to było godnie, to nie jest, chodzi mi o to, że nieprzyjemność to zjesz się szkłem, wiecie, o co mi chodzi. Czyli załóżmy, idziesz grać w piłkę, to jest w pewnym sensie nieprzyjemność, bo dajesz wysiłek, organizm się męczy. Ale po tej piłce nożnej wszystko jest lepsze, po tym meczu lepiej ci smakuje jedzenie. No wiecie, jak to jest, idziesz z pełnym brzuchem na załóżmy kebaba, jak ja to mówię, a jak zjesz sobie kebaba po takim wysiłku na głodny brzuch, to dałem przykład, bo kebaby tam są atakowane, moim zdaniem to nie jest takie bardzo niezdrowe, bo to jest surówka i mięso, ta bułka. Jak jest z dobrych składników zrobiony, to można to zjeść, nie? I jeżeli chodzi o jedzenie, to sobie jak zjesz jedzenie po takim wysiłku, to sami wiecie, jak to smakuje. A dzisiaj mamy wygodne czasy, każdy jest przeżarty, każdy ma dostęp do lodówek, do sklepów i tak dalej. A zróbcie sobie czasową głodówkę, to jest właśnie wychylanie tego wahadła w nieprzyjemność. Zróbcie sobie post jakiś przerywany, jakiś tam jakąś wysiłki, biegi, interwały, cokolwiek. Jakiś tam detoks dopaminowy, czyli spróbujcie bez internetu przetrwać tam ileś tam godzin i zobaczycie, że organizm będzie wytwarzał sam endorfiny, czyli tak jak taką bajkę oglądałem, Baki Hanma z 1990 któregoś, chyba, albo nie wiem z którego roku, bardzo tego starego Baki oglądałem, to tam było pokazane, że chłopak szedł z plecakiem do lasu, jak nikt tak nie robi. Dzisiaj są era takich, brzydko mówiąc, lamusów, taka jest prawda. Lamusów dałem te Baki Hanma i tam jest pokazane, że chłopak sobie brał plecak z dala od komputerów, w drzewo uderzał pięściami, jakieś tam brzuszki robił w lesie i tak dalej. Chodził sobie po lesie, dbał o siebie i tak dalej. To trudno, miał duży wysiłek, ale potem były z tego duże efekty. On był najsilniejszy w klasie, on startował w różnych walkach sportowych, ulicznych, wszystko wygrywał. Dlaczego? Bo on się połączył z naturą. A cały system promuje oderwanie od natury. Na przykład jak masz światło, które cię leczy, słońce. A które światło cię zabija? Światło LED. Jak patrzysz się tak oczami ciągle w komputer, będziesz się tak gapił ciągle w komputer, to ci to wypala oczy, niszczy wzrok i postarza, niszczy melatoninę, dlatego warto mieć okulary. Jak się siedzi przed komputerem, najlepiej antyrefleksy. I warto Warto, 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 jak to się mówi, łączyć się z tą naturą. Bo wiadomo, natura też jest dwubiegunowa, bo zaraz mi ktoś wyskoczy, że natura to łańcuch pokarmowy, łańcuch genetyczny. Łańcuch pokarmowy to wiecie, o co chodzi, że zwierzęta się zjadają w naturze. No taki tu mamy świat, tak to jest urządzone. I łańcuch genowy to rzadko o tym się mówi, to po prostu, że ludzie, którzy są dobrze wyglądają, przystojni, bogaci, mają łatwiej niż ci biedni, brzydcy i tak dalej. To jest łańcuch genowy, tak się mówi. Że gość, który jest załóżmy 1,90 m, gościem wygląda jak aktor i wysoki jest i jeszcze bogaty, to nagle on ma łańcuch genowy, dużo dziewczyn chce z nim być, nawet zdradę. One chcą być z takim średnim, nawet się zgodzą na zdradę wtedy. A jak gość jest słaby, brzydki, to charakter się tak, to mówię, charakter się nie liczy. Jak gość jest słaby, zniszczony geny ma i ten, to może potem to wszystko zadanie i taką niższą psychikę. Bo ludzie, tak działa natura, łańcuch pokarmowy, łańcuch genowy. I ogólnie wszystko się tu zżera, naprawdę, nie? Ale mówię teraz o pozytywnych aspektach natury, typu świeże powietrze, słońce, trawa, las, wzmacnianie organizmu za pomocą biegania, kontakt z ziemią i tak dalej. To polecam, to tak to działa. No bo cały świat, można powiedzieć, jest dwubiegunowy, nie? No, to tyle.